Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski, zapraszam na kolejny 12. odcinek podcastu Astrolog Zawód Przyszłości. Zastanawiałeś się, czy możesz zostać astrologiem? Czy to jest dla Ciebie możliwe, realne? Pierwszą rzeczą, którą musisz zrobić, to zastanowić się, w czym jesteś dobry, w czym jesteś dobra, w czym jesteś świetna, jakie są Twoje potencjały. Może potrafisz świetnie rysować, może potrafisz komponować muzykę, może potrafisz przemawiać do ludzi, a może masz świetne zdolności interpersonalne, albo na przykład jesteś bardzo sprawny fizycznie. Wyobraź sobie, każda z tych umiejętności może Ci się przydać do tego, żeby być astrologiem. Dlaczego? Ponieważ astrologia to jest tylko narzędzie. Pamiętajcie, wiedza astrologiczna to jest tylko narzędzie, są pewne techniki, pewna informacja, wiedza, którą możesz przyswoić i przepracować. Ale żeby osiągnąć w niej sukces, co prawie dla każdego jest możliwe, potrzebne jest to przetworzenie na swój osobisty wymiar. Czyli jeżeli jesteś w czymś dobra, dobry, to możesz to zaabsorbować, zaaplikować do swojej osobowości, do swoich działań, do swoich zachowań. Na przykład wyobraź sobie, że jesteś dobra w rysowaniu, w malowaniu, w sztukach plastycznych. Co to ma z astrologią wspólnego? Otóż astrologia zajmuje się obrazami, figurami, różnymi takimi fraktalami. Więc astrologia odwołuje się do wyobraźni, do intuicji, do kształtów, figur. W końcu tym się zajmujemy w astrologii. Popatrzcie, patrzymy na jakieś tutaj figury planetarne i tak dalej. Już chociażby taki drobny przykład. Więc jeżeli masz pewne umiejętności, możesz coś narysować, możesz pokazywać pewne kolory, barwy. Przecież nie bądźmy sztywni, nie miejmy takiego sztywnego szkolnego myślenia. Są, tak jak w edukacji, już nie są ławki, nie trzeba grzecznie 45 minut lekcja. Możemy inaczej uczyć, możemy inaczej się zachowywać w ruchu, w aktywności. Tak samo uczmy się astrologii, bądźmy kreatywni w uczeniu się astrologii.